Części śmigłowiec po Państwa lewej stronie, jak widzicie, rozwinęły się liny, następuje desant linowy. Natomiast po waszej lewej stronie w chwili obecnej przyziemienia następuje od razu atak, szturm na kolumnę przeciwnika. I trwa podejście. Podejście z rozpoznaniem. Trwa wymiana ognia.
Nawet chmury współpracują.
Ja nie słyszę, proszę Państwa, żeby ci żołnierze zostali zachęceni swoim działaniem, bo robią to naprawdę profesjonalnie.
Brawo, brawo!
Żołnierze 1. Batalionu Kawalerii Powietrznej 25. Brygady Kawalerii Powietrznej. Ja dodam tylko, że śmigłowcem Mi-8 o numerze bocznym 641 dowodzi pani kapitan Anna Trochim. Drugim pilotem jest podporucznik pilot Norbert Struzik. Technikiem pokładowym jest kapitan Heidrich. Technikiem pokładowym jest sierżant Rychlewski. I oto, proszę Państwa, kolejne zaskoczenie. Żołnierze o tym nie wiedzieli. Następuje wymiana ognia. QRF przeciwnika rozpoczyna ogień. Na wsparcie przybywa grupa dalekiego rozpoznania na pojazdach rozpoznawczych typu Żmija. Drugi polski pułk rozpoznawczy. Trwa osłona, trwa osłona, trwa osłona działań i wymiana ognia. Jak zwykle bywa w takich okolicznościach, może się zdarzyć, że któryś z żołnierzy otrzyma postrzał. Znajdzie się ranny. Trzeba tym rannym się zająć. Za chwilę, proszę Państwa, będziecie świadkami wykonania procedury medevac.
Państwa prawej strony podchodzi śmigłowiec. Śmigłowiec W3, którym dowódcą w dniu dzisiejszym jest kapitan pilot Marcin Bracha. Drugim pilotem jest porucznik pilot Rafał Śliwiński, technikiem młodszy chorąży Dariusz Ostałowski. Trwa procedura ewakuacji lotniczej. Pojazdy rozpoznawcze Żmija tworzą specjalną osłonę dla lądującego śmigłowca. Drodzy Państwo, kawaleria musi dymić, musi kurzyć. Tak właśnie jest z kawalerią. Grupa szybkiego reagowania PRF miał jako pierwsza grupa kompanii dalekiego rozpoznania z drugiego Świętokrzyskiego Pułku Rozpoznawczego imienia majora Henryka Godlewskiego Żubala, związałego dowódcy drugiego Pułku Strzelców Konnych. Dowódca grupy porucznik Oskar Filat. Lądowisko zabezpieczone, lądowisko zabezpieczone. W chwili obecnej trwają dalsze działania tutaj przy kolumnie, trwa przeszukanie pojazdów, wyszukiwanie dokumentów, ważnych informacji. Grupą szturmową w dniu dzisiejszym jest pluton szturmowy 3. Szwadronu 1. Batalionu Kawalerii Powietrznej 25. Brygady Kawalerii Powietrznej imienia księcia Józefa Poniatowskiego. Pluton dowodzi sierżant Karol Rożej. Nie słyszę braw, proszę Państwa. Nie podobało się? W chwili obecnej trwa przylot pierwszego śmigłowca. Śmigłowcem po Państwa lewej stronie dowodzi kapitan pilot Michał Skorupa. Drugim pilotem jest podporucznik pilot Mateusz Klapa. Technikiem pokładowym starszy chorąży Kamil Kozowicz. Drugi technik starszy chorąży Mariusz Szczuk. Drugim śmigłowcem o numerze bocznym 641 dowodzi pani kapitan pilot Anna Trochim. Drugim pilotem jest podporucznik pilot Norbert Kluzik. Technikami pokładowymi są kapitan Marcin Heydrich oraz drugi technik sierżant Artur Rychlewski.
Śmigłowce gotowe do startu i jest odejście. Jest bardzo sprawne odejście. Śmigłowiec Q3 w dalszym ciągu ubezpiecza lądowisko. I odejście grupy dalekiego rozpoznania. Pojazdy rozpoznawcze typu Żmija drugiego Hrubieszowskiego Pułku Rozpoznawczego wykonały zadanie. Wycofują się. Szanowni Państwo, kurtyna. Właśnie nastąpiła kurtyna. Żołnierze, którzy jeszcze w dniu dzisiejszym brali udział w gaszeniu huzar, uznali wobec państwa swoje